Witam widzów Dzień Dobry Białystok i widzów czwartej Ligi Podlaskiej w kolejnym magazynie piłkarskim Podlaskiej czwartej Ligi. W dzisiejszym odcinku omówimy dwie kolejki. Zacznijmy od podsumowania ósmej kolejki. W dziewięciu spotkaniach padło czterdzieści jeden goli. Cztery razy zwyciężali goście, cztery razy również zwyciężali gospodarze. Sędziowie pokazali łącznie trzydzieści siedem żółtych i trzy czerwone kartki. Przejdźmy do pierwszego spotkania. Sparta Szepietowo na własnym stadionie uległa Olimpii Zambrów jeden do pięciu. Olimpia kontynuuje pasę siedmiu zwycięstw z rzędu, pokonując Spartę Szepietowo, która pozostaje bez zdobyczy punktowej. Worek z bramkami rozwiązał Sebastian Dąbrowski, który otworzył wynik w dwudziestej piątej minucie. Kolejną bramkę dołożył w czterdziestej czwartej minucie. Do siatki trafiali jeszcze Szymon Żabiuk w pięćdziesiątej ósmej minucie i Przemysław Jastrzębski w sześćdziesiątej ósmej i siedemdziesiątej minucie. Honorową bramkę dla zespołu Szepietowa zdobył Jakub Jarmołowicz w czterdziestej szóstej minucie meczu. Przejdźmy do drugiego spotkania. Warmia Grajewo na własnym stadionie pokonała K S Śniadowo pięć do dwóch. Również Warmia kontynuuje serię sześciu zwycięstw z rzędu. Tym razem wyższość dwu-, drużyny z Grajewa musiał uznać będący w ostatnio wysokiej formie K S Śniadowo. Na prowadzenie goście, gospodarze wychodzą już w dziewiątej minucie po golu Bartosza Bukowskiego. K S Śniadowo doprowadza do wyrównania w czternastej minucie po golu Filipa Cudakiewicza. Warmia podwyższa wynik po dwóch trafieniach Dawida Śliwawskiego w trzydziestej i pięćdziesiątej pierwszej minucie. Kolejną bramkę dla zespołu z Grajewa zdobywa Arkadiusz Mazurek w siedemdziesiątej trzeciej minucie. Drugą bramkę dla zespołu z Śniadowa zdobywa w siedemdziesiątej dziewiątej minucie Aleksander Borkowski. Wynik ustala w doliczonym czasie gry Bartosz Sawicki. Przejdźmy do trzeciego spotkania, gdzie Promień Mońki przegrał na własnym stadionie z Ruchem Wysa-, Wysokie Mazowieckie dwa do czterech. Złudzeń drużynie z Moniek nie pozostawił Ruch Wysokie Mazowieckie, choć i Promień zdołał wbić dwie bramki. Dla drużyny z Moniek strzelali Jakub Chojnowski w dwudziestej ósmej minucie i Patryk Ołów w dziewięćdziesiątej minucie. Dla drużyny z Wysokiego Mazowiecka bramki strzelali Kamil Jackiewicz w dziesiątej minucie i siedemdziesiątej drugiej, Adrian Poczka-, Podczarski w siedemnastej minucie i Damian Decewicz w osiemdziesiątej szóstej minucie meczu.
Przejdźmy do czwartego spotkania, gdzie Mosp Białystok pokonał Krypniankę Krypno dwa do jednego. Mosp wraca na zwycięskie tory po ostatniej wysokiej porażce w Grajewie. Drużyna z Białegostoku wychodzi na prowadzenie w trzydziestej minucie po pięknym trafieniu Bartosza Milewskiego z rzutu wolnego. Gol ten śmiało może kandydować do bramki sezonu. Krypnianka doprowadza do wyrównania bramką do szatni w doliczonym czasie gry pierwszej połowy. Strzelcem gola Michał Osypiuk. Bramkę na wagę zwycięstwa zdobywa strzałem z około dwudziestego metra po indywidualnej akcji Kacper Łupiński. Teraz przejdźmy do piątego spotkania, gdzie Orzeł Kolno na własnym stadionie pokonał Supraślankę Supraśl dwa do jednego. Orzeł Kolno odnosi celne zwycięstwo, pokonując Supraślankę Supraśl. Na prowadzenie pierwsi wychodzą goście po golu Krystiana Maciejuka w trzydziestej pierwszej minucie meczu. Orzeł wziął się ostro do pracy w drugiej połowie, odwracając losy po golach Santany w pięćdziesiątej pierwszej minucie i Wadyma Warunczenki w sześćdziesiątej siódmej minucie meczu. Przejdźmy do szóstego spotkania, gdzie Turośnianka Turośl Kościelna podejmowała Tur Bielsk Podlaski. W meczu tym padł remis jeden do jednego. Pierwsza połowa bezbarwna, dużo chaosu i walki w środku pola. Żadna drużyna nie oddała celnego strzału na bramkę. Mecz rozkręcił się dopiero w drugiej połowie. Gospodarze wychodzą na prowadzenie po golu głową Jakuba Demiańczuka po dośrodkowaniu Pat- Patryka Niemczynowicza z prawej strony boiska. Goście doprowadzają do wyrównania po stałym fragmencie gry w sześćdziesiątej pierwszej minucie meczu. Z rzutu rożnego piłkę w pole karne dośrodkowuje Jakub Troc, a piłkę strzałem głową do bramki kieruje Andrzej Lewczuk. W sześćdziesiątej ósmej minucie czerwoną kartką zostaje ukarany Marcin Bazylewski za faul na zawodniku z Turośni Kościelnej. Mimo gry w osłabieniu, to Tur był bliższy zdobycia bramki. Po strzale Andrzeja Lewczuka piłka odbija się od słupka. Turośnianka może czuć niedosyt, że nie udało jej się wykorzystać gry w przewadze. Przejdźmy do siódmego spotkania, gdzie K S Wasilków rozbił na wyjeździe K S Michałowo. Tym razem rozpędzona drużyna z Wasilkowa rozbiła K S Michałowo aż pięć do zera. Choć na bramki przyszło czekać aż do drugiej połowy. Strzelanie rozpoczął Damian Toczydłowski w pięćdziesiątej czwartej minucie. Dwa gole w przeciągu dwóch minut grając, dorzucił grający trener Michał Kryszko w sześćdziesiątej drugiej i sześćdziesiątej trzeciej minucie meczu. W osiemdziesiątej minucie ponownie do siatki trafia Damian Toczydłowski, jednak tym razem na raty. Kropkę nad i w osiemdziesiątej ósmej minucie postawił Mateusz Kul strzałem z rzutu karnego również na raty. Przejdźmy do ósmego spotkania, gdzie Wissa Szczuczyn na własnym obiekcie pokonała Hetman Tykocin cztery do dwóch. Na zwycięskie tory powraca Wissa Szczuczyn, choć wcale nie przyszło im to z łatwością. Po pierwszej połowie prowadziła drużyna z Tykocina zero do dwóch. Bramki dla Hetmana strzelali w dwudziestej drugiej minucie Rafał Maliszewski i Jakub Dowigało w trzydziestej siódmej minucie. Wissa zdołała odwrócić losy meczu w drugiej połowie, wbijając cztery bramki drużynie z Tykocina. Gola kontaktowego w pięćdziesiątej piątej minucie zdobył Krystian Dzięgielewski. Do wyrównania doprowadził w sześćdziesiątej minucie Mariusz Popławski.
Na prowadzenie wyprowadził Wissę Krystian Dzięgielewski w osiemdziesiątej minucie, zdobywając swoją drugą bramkę w tym spotkaniu. Wynik na cztery do dwóch ustalił w, w osiemdziesiątej trzeciej minucie Aleksander Popławski. Teraz przejdźmy do ostatniego meczu w tej kolejce, gdzie Orlęta Czyżew przegrały na własnym obiekcie z Czarnymi Czarna Białostocka jeden do dwóch. Cenne wyjazdowe zwycięstwo drużyny z Czarnej Białostockiej. Czarni wychodzą na prowadzenie w trzydziestej czwartej minucie po golu Macieja Odyjewskiego. Orlęta doprowadzają do wyrównania w sześćdziesiątej szóstej minucie drugiej połowy po golu Dawida Ożarowskiego. Bramkę dającą zwycięstwo drużynie z Czarnej Białostockiej zdobywa Bartosz Gliński w osiemdziesiątej czwartej minucie meczu. A teraz przejdźmy do podsumowania dziewiątej kolejki, która została rozegrana w ten weekend. W dziewięciu spotkaniach padło czterdzieści osiem goli. Sześć razy zwyciężali gospodarze, raz goście. Padły dwa remisy. Sędziowie pokazali łącznie dwadzieścia dziewięć żółtych i trzy czerwone kartki. Przejdźmy do pierwszego spotkania, gdzie K S Wasilków na własnym stadionie rozbił Wissę Szczuczyn pięć do zera. K S Wasilków powtórzył to, co zrobił w ósmej kolejce. Kolejny raz wygrał pią-, pięcioma bramkami, nie tracąc żadnej. Tym razem wyższość drużyny z Wasilkowa musiała uznać Wissa Szczuczyn. Bramki dla drużyny z Wasilkowa strzelali Jan Pawłowski w dwudziestej pierwszej sześćdziesiątej dziewiątej minucie, Emil Łupiński w czterdziestej siódmej minucie, Kacper Chmielecki w pięćdziesiątej i Bartosz Dudziński w osiemdziesiątej dziewiątej minucie meczu. Przejdźmy do drugiego spotkania, gdzie Olimpia Zambrów rozgromiła na własnym stadionie Promień Mońki dziesięć do dwóch. Drużyna Zambrowa daje jasny sygnał, że chce jak najszybciej powrócić do grona trzecioligowców i porażka na inauguracji rozgrywek była tylko wypadkiem przy pracy. Worek z bramkami rozwiązał Przemysław Jastrzębski, który trafił do siatki w trzydziestej trzeciej, czterdziestej, czterdziestej siódmej, sześćdziesiątej szóstej i osiemdziesiątej minucie, zdobywając łącznie pięć bramek. Trzy bramki dorzucił Sebastian Zabłocki w osiemdziesiątej, pięćdziesiątej szóstej i pięćdziesiątej ósmej minucie. Po bramce zdobyli Damian Jaczewski w pięćdziesiątej pierwszej i Mateusz Jastrzębski w siedemdziesiątej piątej minucie meczu. Dla drużyny z Moniek strzelali Kamil Lisiewicz w czterdziestej piątej minucie i Jakub Chojnowski z rzutu karnego w osiemdziesiątej trzeciej minucie meczu. Przejdźmy do trzeciego spotkania, gdzie Hetman Tykocin pokonał na własnym obiekcie Spartę Szepietowo pięć do dwóch. Drużyna z Tykocina przyzwyczaiła wszystkich, że gra w kratkę. Po ostatniej porażce tym razem odnosi zwycięstwo. W meczu nie zabrakło walki i ostrej gry. Sędzia pokazał łącznie siedem żółtych i dwie czerwone kartki. Bramki dla Hetmana zdobywali Rafał Maliszewski w dwudziestej siódmej i trzydziestej pierwszej minucie, Wojciech Moczulski w sześćdziesiątej drugiej i dziewięćdziesiątej minucie i Kamil Huczko w siedemdziesiątej pierwszej minucie. Dla Sparty bramki strzelali Sławomir Popowski w czterdziestej minucie i Jakub Jarmołowicz w pięćdziesiątej piątej minucie meczu.
Przejdźmy do czwartego spotkania, gdzie Orzeł Kolno podejmował na własnym obiekcie Czarnych Czarna Białostocka. Podziałem punktów zakończył się mecz w Kolnie. Czarni przegrywali do sześćdziesiątej szóstej minuty po golach Karola Domurata w szesnastej minucie i Santany w pięćdziesiątej pierwszej minucie meczu. Czarni jednak zdołali odwrócić losy meczu i zremisować po, po golach Dominika Betko w sześćdziesiątej szóstej minucie i Macieja Odyjewskiego w siedemdziesiątej siódmej minucie meczu. Przejdźmy do kolejnego spotkania, gdzie Tur Bielsk Podlaski podejmował na własnym obiekcie K S Michałowo. Prawdziwy rollercoaster w Bielsku Podlaskim, gdzie K S Michałowo odnosi cenne zwycięstwo i wywozi trzy punkty. W mecz lepiej weszli goście, bo już w pierwszej minucie meczu Kacper Szadłowski pokonuje Damiana Pilisiuka. Błyskawiczna odpowiedź Patryka Stypułkowskiego i już w drugiej minucie mamy remis. Na kolejne bramki przyszło czekać aż do drugiej połowy. W pięćdziesiątej ósmej minucie ponownie Patryk Stypułkowski wpisuje się na listę strzelców i mamy dwa jeden. Drużyna z Michałowa ponownie doprowadza do wyrównania w sześćdziesiątej szóstej minucie po golu Łukasza Roszkowskiego. Tur ponownie wychodzi na prowadzenie po pięknym golu z dystansu Rafała Kulikowskiego w siedemdziesiątej pierwszej minucie. Gdy wydawało się już, że trzy punkty zostaną w Bielsku Podlaskim, drugi bieg wrzuciła drużyna z Michałowa. Najpierw Kacper Szadłowski doprowadza do wyrównania w osiemdziesiątej dziewiątej minucie meczu, a bramkę na wagę trzech punktów zdobywa Łukasz Roszko-, Roszkowski w dziewięćdziesiątej trzeciej minucie meczu. Przejdźmy do kolejnego meczu pomiędzy Krypnianką Krypno a Orlętami Czyżew. Podziałem punktów zakończył się również mecz w Krypnie. Na bramki przyszło czekać do drugiej połowy, kiedy to Marek Garbowski wpisał się na listę strzelców w pięćdziesiątej szóstej minucie, dając prowadzenie gospodarzom. Orlęta doprowadzają do wyrównania w osiemdziesiątej czwartej minucie meczu po golu Artura Antoniaka. W kolejnym meczu K S Śniadowo podejmował M O S P Białystok. W meczu rozgrywanym w Śniadowie miejscowy K S pewnie pokonuje M O S P Białystok trzy do zera. Pierwsza bramka padła już w czwartej minucie meczu. Strzelcem gola Tomasz Brzozowski. Cztery minuty później wynik podwyższa Łukasz Świderski. Ostatnia bramka pada w siedemdziesiątej dziewiątej minucie meczu. Na listę strzelców wpisuje się Sebastian Kujawa. K S Śniadowo mimo moich przedsezonowych prognoz, że będzie walczył o utrzymanie, wyrasta na czarnego konia rozgrywek. Przejdźmy teraz do spotkania, gdzie Ruch Wysokie Mazowieckie na własnym stadionie podejmował Warmię Grajewo. W hicie kolejki Ruch Wysokie Mazowieckie wysoko rozbija Warmię Grajewo, kończąc passę zwycięstw drużyny z Grajewa. Hat-tricka ustrzelił Michał Grocho-, Grochowski, trafiając do siatki w dwudziestej ósmej, czterdziestej i osiemdziesiątej pierwszej minucie. Po golu dorzucili Paweł Brokowski w pięćdziesiątej trzeciej minucie i Tymoteusz Kostro w sześćdziesiątej dziewiątej minucie meczu. Jest to czwarte z rzędu zwycięstwo drużyny z Wysokiego Mazowiecka.
W ostatnim meczu dziewiątej kolejki Supraślanka Supraśl pokonuje Turośniankę Turośl Kościelna dwa do jednego. Ładna pogoda przyciągnęła sporą liczbę kibiców na stadion. Na jednej trybunie, jaką posiada stadion w Supraślu, zabrakło miejsca. W mecz lepiej weszli goście, bo już w piątej minucie meczu Patryk Malinowski zdobywa bramkę z linii pola karnego. W trzydziestej minucie meczu gospodarze mają rzut karny, jednak Piotr Gorczyca broni uderzenie Krystiana Maciejuka. Supraślanka doprowadza do wyrównania w trzydziestej minucie meczu po golu Stanisława Sobeckiego. W sześćdziesiątej minucie meczu drugą żółtą, a w konsekwencji czerwoną kartką zostaje ukarany Tomasz Dzierzgowski za utarczki słowne z arbitrem, przez co Turośnianka ostatnie trzydzieści minut gra w osłabieniu. Supraślanka wykorzystuje grę w przewadze w osiemdziesiątej szóstej minucie. Po pięknym golu Krystiana Maciejuka wychodzi na prowadzenie, zgarniając komplet trzech punktów. Teraz przejdźmy do tabeli. Liderem jest K S Wasilków z dwudziestoma siedmioma punktami na koncie. Na drugim miejscu znajduje się Olimpia Zambrów z dwudziestoma czteroma punktami na koncie. Na trzecim miejscu Ruch Wysokie Mazowieckie z dwudziestoma jednoma punktami na koncie. Teraz przejdźmy do dołu tabeli. Na szesnastym miejscu barażowym znajduje się Promień Mońki z siedmioma punktami. Na siedemnastym miejscu plasuje się K S Michałowo z sześcioma punktami. Na ostatnim miejscu w tabeli znajduje się Sparta Szepietowo, która nie zdobyła jeszcze żadnego punktu. Liderem klasyfikacji strzelców jest Przemysław Jastrzębski z osiemnastoma golami. Drugie miejsce zajmuje Jan Pawłowski z trzynastoma golami. Na trzecim miejscu ex aequo znajduje się czterech zawodników: Dawid Kalinowski, Presley Boateng, Paweł Brokowski i Arkadiusz Mazurek z ośmioma golami. Kolejne miejsca zajmują Kamil Huczko z siedmioma golami, Patryk Stypułkowski z sześcioma golami i Dawid Śliwowski również z sześcioma golami. Dziękuję za pozytywny odbiór poprzedniego odcinka mojego programu. Zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnego magazynu. Pozdrawiam. Piotr Siemieniuk, Czwarta Liga Podlaska. Dzień dobry, Białystok.